Raport Citibanku i SoDY pokazał nam branżę I T w zupełnie nowym świetle. Jest to branża niezwykle dynamicznie rozwijająca się, powyżej dwudziestu procent rok do roku, zatrudniająca całe masy specjalistów, ale także poszukująca nowych osób do współpracy i bardzo otwarta na ekspansję. Są to firmy, które często tylko w pięciu procentach deklarują, że będą realizowały swoje usługi na rynku polskim, podczas gdy główny ciężar i główny środek, główne miejsce pozyskiwania klientów upatrują w krajach zachodnich, w Stanach Zjednoczonych, ale także coraz częściej na rynkach azjatyckich, afrykańskich czy w Australii. Software house'y najczęściej powstają z finansowania własnego. Jest to grupa znajomych, programistów, która częściej pracowała już w jakiejś firmie, albo są to znajomi ze studiów, którzy postanowili rozpocząć współpracę nad jednym projektem i zaczynają formalizować współpracę. Tak powstają software house'y, które następnie zdobywają coraz większe kontrakty, często od innych graczy na, na rynku, zaczynają się usamodzielniać, wychodzić na rynki międzynarodowe i no, widzimy, że nie, dokonują niesamowitej ekspansji. Z raportu widzimy, że głównymi klientami software house'ów są takie branże jak bankowość, finanse, ale także inne software house'y czy inne firmy działające w obszarze nowych technologii, ale także logistyka oraz consulting. Jeśli chodzi o kierunki geograficzne, software house'y głównie eksportują do takich krajów jak Wielka Brytania czy Niemcy, ale widzimy także, że większość z tych firm działa na rynkach, na rynku amerykańskim. Świadczy to o tym, że firmy te poszukują partnerów do współpracy z jednej strony bliskich kulturowo, no bo znajomość języka angielskiego, yy, wspólne wartości, które pomagają realizować projekty, a z drugiej strony poszukują partnerów na niedalekich rynkach lokalnych, takich jak Niemcy, Szwajcaria czy kraje skandynawskie. W badaniu wzięły udział firmy, które świadczą usługi programistyczne na zewnątrz. Jednak to nie przeszkadza, żeby te firmy prowadziły jakieś działania w celu stworzenia własnych produktów, ale głównie są to firmy nastawione na świadczenie usług programistycznych na zewnątrz. W naszym badaniu brały udział firmy małe i średnie. Ich wielkość obrotu za poprzedni rok wynosiła mniej więcej pięć milionów złotych, ale raport pokazuje niezwykłą dynamikę wzrostów w tej branży. Dotyczy to zarówno zwiększania zatrudnienia, ale także zwiększania obrotów. Z raportu wynika, że branża bardzo dobrze się rozwija i nie, nie obserwujemy jakichś większych barier rozwoju dla branży. Widzimy, że granice między państwami dla software house'ów nie istnieją, ponieważ świadczą usługi globalnie dla klientów ze Stanów Zjednoczonych, z Wielkiej Brytanii, z krajów skandynawskich. Widać też, że stosunkowo łatwo rozpocząć działalność w tej branży, bo firmy te finansują się z własnego kapitału i już w pierwszym roku osiągają poziom samofinansowania i co najważniejsze, środki, które, zysk, który wypracowują, reinwestują w zatrudnianie nowych osób, ale także przeznaczają na podwyżki, a co szczególnie cieszy, przeznaczają także na badania i rozwój w celu stworzenia nowych produktów, ale także specjalizacji, uczenia się nowych technologii, nowych rozwiązań, żeby zwiększyć swoją konkurencyjność na rynku. Widzimy, że na rynku jest duży niedobór specjalistów I T, co stwarza olbrzymią szansę dla software house'ów zlokalizowanych w Polsce. Polska ma szansę stać się hubem technologicznym, zagłębiem technologicznym Europy, ale także świata, bo mamy wspaniałych specjalistów, którzy zrealizowali już projekty nie tylko dla lokalnych klientów, ale także zagranicznych. Widać, że czują się jak ryba w wodzie na rynkach międzynarodowych, potrafią nawiązywać kontakty z klientami z zagranicy i to stwarza, to powoduje, że można całkiem optymistycznie patrzeć na to, jak będą wyglądały kolejne lata rozwoju polskich software house'ów. Software house'y mogą stać się nowym otwarciem dla firm działających w sposób bardziej tradycyjny. Mogą wnieść ten pierwiastek innowacyjny i digitalizacji do firm, które już istnieją, już operują na rynku i szukają nowych obszarów rozwoju, nowego takiego sygnału, który pozwoli im zaistnieć. I myślę, że właśnie współpraca tradycyjnych biznesów z software house'ami może przyczynić się do dy- większej digitalizacji procesów i stworzenia nowych szans dla firm istniejących w tradycyjnych sektorach.
Raport z jednej strony pokazuje coś, czego się spodziewaliśmy, tą dużą e, dynamikę wzrostu a, i pojawianie się ciągle nowych firm na rynku, ale najbardziej interesujące z punktu widzenia biznesu bankowego czy współpracy, którą nawiązaliśmy ze Stowarzyszeniem SoDA, a, to jest, e, e, to są kontrahenci, z którymi te firmy nawiązują współpracę. Tak? trzydzieści procent firm badanych nie ma w ogóle kontrahentów w Polsce. Oni wszyscy współpracują z klientami zagranicznymi. I to gdzieś w naszej współpracy, w naszej filozofii biznesu w Citi Handlowy, gdzie my też wspieramy firmy polskie w wyjściu za granicę, w ich operacji na rynkach zagranicznych, bardzo dobrze się wpisuje w To, w czym my tym firmom możemy pomóc, a, a z drugiej strony nasza branża przechodzi okres digitalizacji, cyfryzacji, więc my też szukamy kogoś, kto nam pomoże w znalezieniu innowacyjnych, inspirujących rozwiązań, jak nasze produkty w nowy sposób dostarczać klientom. Ja myślę, że tu można spojrzeć na dwa aspekty biznesu bankowego. Ta, ta, ta część biznesu konsumencka zdecydowanie jest bardziej zaawansowana. Rozwiązania dla klientów indywidualnych są już zdigitalizowane i banki praktycznie, niektóre banki praktycznie tylko w ten sposób już docierają do klientów. Pozostaje jeszcze biznes korporacyjny, współpraca z firmami i tu jest wiele do zrobienia. Są segmenty zaawansowane typu rynki finansowe, rynki walutowe, ale bardzo duża część współpracy z klientami korporacyjnymi to jest jeszcze tradycyjny kontakt człowiek do człowieka i tutaj pole do rozwiązań nowych pomysłów jest duże. Nasza współpraca z Sodą zaczęła się od spotkań jako klient, który szukał rozwiązań, a stwierdziliśmy, że my też możemy tym firmom zaoferować wiele ciekawych rozwiązań. To pójście na rynki zagraniczne to jedna sprawa, ale myślę też firmy na wczesnym etapie rozwoju, skoncentrowane na rozwoju produktu, będą się powoli profesjonalizować. Oni będą szukać wsparcia w obszarach marketingu, H R, sprzedaży i tu know-how dużej instytucji, dużej korporacji może pomagać im w ustanowieniu pewnych procesów w firmach i, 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 i osiągnięciu dalszego rozwoju. Także te korzyści są pewnie dwustronne z nawiązanej współpracy.